Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj robimy wręcz legendarny odcinek, czyli od 50 zł do kosy. Myślę, że to jest, kurczę, taka najpopularniejsza kwota, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę kod WOWKT dodaję wam 5% do doładowania dodatkowo, więc warto korzystać, super sprawa, macie wiele metod płatności, takie jak Blik, PaySafe, Card, SMS-y, krypto, no i inne. No i my zaczynamy, słuchajcie, dzisiejszy odcinek. Zaczniemy sobie może od skrzyneczek tych z broniami, no nie? Tego praktycznie nigdy, znaczy ostatnio nie używaliśmy praktycznie wcale, więc zobaczmy. Skrzynka z fioletowymi skinami, zobaczmy, może akurat jakiś fioletowy skin, jakiś fajniejszy, przyczepiłby się do nas i dałby nam fajny start. Mamy 8,16, ok, czyli to jest jak najbardziej, słuchajcie, w porządku skinek. Sprzedajemy go, 2 złote więcej niż mieliśmy na starcie. Teraz pójdźmy może do kolejnej kategorii skrzynek. Równa szansa. 10 zł, ok. 35 zł najlepszy skin. Na każdego skina, jaki tutaj występuje w tej skrzyni, jest dosłownie równiutka szansa. Mamy, słuchajcie, najlepszy możliwy skin. Ja pierdzielę, udało się. Najlepszy możliwy skin. Mamy to, 35 zł, sprzedajemy. Mamy 78. Tutaj na przykład widzicie 10%, ale to jest tylko ze względu na to, że jest w takim stanie i w takim stanie ten skin. No i na oba jest właśnie po 5% szans. Równą szansę już niejednokrotnie tłumaczyłem. Mamy 78 zł, czyli kurczę, naprawdę dobry start. Może teraz kolejna kategoria, będziemy tak szli kategoriami, może to będzie dobra taktyka. Dajmy Mosbiego za 10 zł. Najlepsza jest tutaj emeczka za 366, jest nawet M4A4 Asimov, no i Golden Coil, więc zobaczymy, co ciekawego tym razem nam wypadnie. Niestety, znaczy niestety, czekajcie. A nie, dobra, to jest ta CZ-ka, dobra, to jest ta CZ-ka, której totalnie nie chcieliśmy, dobrze. Mamy się jeszcze raz, jeszcze raz, słuchajcie, dajmy tego Mosbiego. Może akurat tutaj by rzucił coś fajniejszego. Nie, dobra, jest CZ-ka, podziękujemy bardzo. Tutaj dla skrzyneczki Mosbiego, ale my takich skinów nie szukamy. Idziemy dalej. Tylko jedna strata, czekajcie, tak była już. Teraz z polecanych, co byśmy chcieli, kurczę, z naklejeczkami może. Może coś tak za 20 zł by było. Dobra, jest ta z naklejką. Dobra, najmocniejsze naklejki są naprawdę bardzo drogie. Mogą rzucić nawet kostkę, więc zobaczymy, co dla nas ciekawego zaoferuje ta skrzyneczka. To jest naklejka? 26 zł, ja pierdzielę, jaka podobna, to znaczy podobna, dobra, może nie podobna, no krągła, ale tak na pierwszy rzut oka myślałem, że to jest ona, no ale ta jest też dobra, 26 zł, myślałem, że mamy już kostkę, niestety nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, rzuciło fajnie, więc jeszcze raz próbujemy zdobyć jakąś fajniejszą naklejkę, Ta wygląda na najtańszą naklejkę, jaka tutaj jest w ogóle możliwa. 12 groszy, kurde, kontrol teraz, pora na kontrola. Na kontrolu zawsze można spróbować coś ciekawego zdziałać. Pójdźmy, tak myślę, w kontrol 20 zł skin nas by, no, czekajcie, źle zrobiłem. W ten sposób od 19, ok, dajemy sobie to, dajemy sobie to. No i dobra, szybki kontrol, czy będzie niebieska strona? Oczywiście, że jest, dobra, bardzo fajnie, podziękował dla G4Skinsa. Mamy 58 zł, ok. No i teraz pora na nasz kolejny ruch. Ja bym poszedł w ten sposób, że znowu po prostu spróbuję zrobić skrzyneczkę za 10 zł, tylko w ogóle w inny sposób. Teraz dajemy sobie 50. Ok, czyli to już jest skin naprawdę bardzo mocno nam pomagający. Dajemy teraz tak, żeby to było 10 zł około, czyli 18, no mało, kurczę, 25%, dobra. Poświęcimy te 14 zł, albo 30, dobra, 30 to jest takie bardziej pewne już, 17 zł. Może akurat by się to nam opłaciło, spróbujemy. A jak będzie niebieska skrzynka? Naprawdę będzie dobrze, więc oby, słuchajcie, wypadła, no i tym razem niestety jest to Negev, więc Negev nie jest niczym fajnym. Dobra, później idziemy teraz po skrzynkę. Jeśli skrzynka nie zadziała tak jak chcę, no to pójdzie, albo dobra, mam inny plan. Skrzynia widza, słuchajcie, skrzynia widza ratująca życie. Zobaczymy, czy jeden z naszych widzów uratuje nam dzisiaj życie. Najpopularniejsze, najnowsze. Najnowsze. Zobaczmy, czy to widzowie proponują. Profit case, buy wowka. Ok, 50, dobra, 50 skrzyneczka od widza. Zobaczymy, może kurczę widzu drogi, pomóż nam. Dobra, widz nam pomaga, dziękujemy bardzo dla widza za pomoc. Sprzedajemy to, bardzo dziękuję drogi widzu. Sprawdzimy, czy jeszcze jakiś widz chce nam tutaj pomóc i ma skrzyneczkę jakąś taką. Ta jest dobra, jeszcze ta za 10 zł. Uuu, dobra. Bardzo zbalansowana skrzynia, ciekawa. Bardzo ciekawa, dobra, kliknijmy. Kliknijmy i zobaczmy, czy tutaj zbalansowana skrzynia nam też pomoże. Jasne, że tak, słuchajcie, 18 zł mamy, bardzo do kurde, widzowie pomagają, widzowie naprawdę pomagają w dzisiejszym odcinku, żeby ta koska faktycznie nam się udała, więc dajmy jeszcze raz tutaj skrzynię od widza, zobaczymy, czy widz jeszcze raz nam pomoże. Kurczę, no nie do końca, teraz też będzie skin za 2,92. Kurde, nie wiem, czy to nie jest moment, w którym warto by było zrobić kontrola właśnie za praktycznie całą kwotę, którą mam. To by mogło ruszyć naprawdę bardzo mocno tym odcinkiem.
Nie no, dobra, najpierw skrzynia, słuchajcie, najpierw skrzynia, tylko jaka? Myślę, że coś z Olinów będzie na pewno ciekawe. AWP Master, kurczę, bardzo ciekawa skrzynia to była. Tu jest 7% szans na naprawdę fajną AWP-kę, więc słuchajcie, 7% aktualnie, siada 7%, jesteśmy w domu w tym momencie. Kurczę, <laughs> niestety nie. Dobra, drugie podejście, dobra, dajemy testowe teraz. Będzie teścik, na teściku nic nie ma prawa nam wypaść. Dobra, nie mamy nic i teraz dajemy normalne otwarcie i teraz słuchajcie, wypada nam AWP Asimów lub Bumka. Warto żyć marzeniami, warto żyć marzeniami. Nie, niestety nie tym razem. Zostaje 21 zł. Z 21 zł również robiło się koski, ale nie jest to już takie łatwe jak w przypadku właśnie, no już mieliśmy które 70 zł, 80, no to już jest naprawdę łatwiejsza kwota. Ja bym to podzielił, słuchajcie, na... Nie no, w sumie nie dzielimy. Dobra, mamy 20 zł, chcielibyśmy mieć z 60 tak przynajmniej, no nie? Ja bym chciał tak 60 przynajmniej, żeby tutaj był sens jeszcze walczyć dalej. Doładuj portfel, nie, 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 podziękujemy. My tutaj idziemy tym, co mamy. Czyli słuchajcie, 31% szans. Wydaje się, że to nie jest jakoś mega dużo, no ale ja bym spróbował mimo wszystko zdobyć tą naklejkę. Jeśli ona siada, idziemy bezpośrednio, nie no, może bezpośrednio to nie. Jeszcze jeden kontrol i wtedy po kosę, czyli maksymalnie 3 kontrole. Więc sprawdźmy to, w tym momencie wypada nam naklejka. Jest naklejka! Dobra, dobra, mamy to, jest naklejka. Jeszcze dobra. I teraz tak, 60 zł. Idziemy jeszcze jeden kontrol. 150 w tym momencie. Też również naklejeczka. Miejmy nadzieję, że szczęśliwa. Tutaj już szanse będą minimalnie większe, jak widzicie, bo będziemy mieli 36% szans, że również będzie to naklejka. Potem taktyka zmiany strony, czyli przejdziemy na stronę prawą, jeśli by się to udało, więc słuchajcie, dzisiaj koska jest totalnie nasza. 3, 2, 1, 0, odpalamy kontrola i naklejeczka siedzi po naszej, jest naklejka. Ja pierdzielę, wszystko idzie zgodnie z naszym planem. Dobra, ostatni, najważniejszy kontrol. Ja pierdzielę, że to nam wychodzi. Dobra, do 3 razy sztuka. 3, dajemy to, dajemy to, jest koska, jest 5-7. Mamy na to dosłownie. Czekajcie, źle, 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 źle. Dobra, ej, 37% szans aż na to jest, 8 chyba nie. Nie, 8 nie. 37% szans, że dzisiejszy odcinek zostaje zakończony kosą na sam ostatni kontrol. Zmieniłem strony tak, żeby tutaj troszeczkę zamieszać na G4Skinsie, więc słuchajcie, kończymy odcinek koską, ja to klikam i w tym momencie 5, 7, ostie, z 20 zł, tak, z 20 zł prawie siadła kosa.
Za 365, więc naprawdę kozacko. Ja wam, słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że na G4Skinsie ciągle trwa event. A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jakiej marki macie myszkę i obok liczbę od 4 do 7, a jeśli nie macie myszki, to napiszcie nie mam. Punkty eventowe, słuchajcie, dostajecie za doładowanie, otwieranie skrzyneczek z eventów, macie bitwy drużyn, wybieracie skrzynkę, po której drużynie jesteście, stronie jest pula do zgarnięcia, na odkrywanie tych jajeczek, jest generator, gdzie generujecie skiny za punkty i jest ranking, gdzie możecie zająć miejsce i zgarnąć sobie skina. Ja wam, słuchajcie, dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i